Kangur?
Kangur, bardzo ładnie. Chcesz spróbować napisać kangur? Okej, zobaczymy, czy słyszycie kangur na początku. K, K, zobaczymy, czy, czy Olaf da radę napisać K. Aha, K, super, K. Zobaczcie, jak mu ładnie idzie. Kan. O mój Boże, jak ładnie. Kangur. Aha, kangur. <gasps> Zobaczcie, jak ślicznie, okej? Bardzo ładnie, dobrze. Kangur. Kangur, kangur, tak, do końca, kangur. Dobrze, zobaczymy. Bardzo ładnie. Ej, słuchajcie, super.
On wie, jak pracują mrówki w mrowisku
On wie, jak pracują mrówki w mrowisku
i jaką norę ma lis.
i jaką norę ma lis.
On nie lęka się lasu i wilków.
On nie lęka się lasu i wilków.
Nawet gdy jest mrok,
Nawet gdy jest mrok,
karmi sarenki w lesie.
Karmi sarenki w lesie.
Wiecie, jak marzanna wygląda, jak powinna wyglądać? Dobrze? Jak, jak, y, kto to jest ta marzanna, co to jest ta marzanna i co z nią robimy. Teraz pójdziemy sobie tam, słuchajcie, pójdziemy sobie tam, usiądziecie naokoło tego, tej kukły, którą będziemy robić yy, i będziecie się przyglądać, dobra? A potem wszyscy będziemy robić małe marzanny. Każdy z Was będzie robił. Proszę, ten pan będzie nas nagrywał.
A dlaczego?
Smokuś źle się czuje, bo jest chory. Do Smokusia przychodzi kolega. Kolega ma na imię Tomcio.
Dzień dobry. Czy jest Smokuś?
Dzień dobry. Smokuś jest chory.
Tom...
Dobrze. Kto przyszedł do Smokusia?
Tomek.
Tomek. Kim jest Tomek? Jest siostrą Smokusia, bratem czy kolegą?
Kolegą.
Kolegą. Super.
To jest film, to jest tylko taki fragment filmu. Ten fragment nazywa się Cud Miłości, ostatnie chwile świętego Maksymiliana Kolbe. I także czytaliśmy czytankę na temat właśnie tych ostatnich chwil, a to jest, żeby pokazać, jak to mniej więcej wyglądało w tym, w tym czasie. Wiemy o tym, że, że ojciec Maksymilian nie umarł po tych dwóch tygodniach, dopiero zobaczymy zresztą, co się stało.
Słuchajcie, na ostatnich zajęciach zaczęliśmy się uczyć piosenki Wkrótce wiosna. Będziemy ją śpiewać na naszym pikniku.
To?
Tak, tej piosenki.
Okej.
Czy gotowi jesteśmy?
Tak.
Pan Maciek przyszedł do nas, będzie nam pomagał e, muzycznie. E, dobrze, no to zaczynamy.
Czekaj, nie mam, nie mam mój...
Dobrze, zobaczymy, ile pamiętacie. Strona dwudziesta piąta. Dobrze? Oliver? dwudziesta piąta strona.
Dobrze, tylko bardzo proszę dzieci głośno, ok?
Dobrze.
Dobra.
Is this our last?
Dominik, ja wiem, że potrafisz głośno, wiem.
Otwórz już, otwórz już sobie tekst.
Pierwszy obudził się pierwiosnek, potem chochoły spadły z róż. Skowronek śpiewem woła wiosnę, żeby na pola przyszła już. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła, niech wiosna jej da pstryczka w nos. Niech wiosna, niech wiosna przyniosła na skrzydła boczek, jaskółka, szpak i kos. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła, niech wiosna jej da pstryczka w nos. Niech wiosna, niech wiosnę przyniosła na skrzydła boczek, jaskółka, szpak i kos. Złoto błysnęło na leszczynach, zapach obudził senny ból. Wiosenną orkę chcą zaczynać, głodne Wrony z puszczy pól. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła, nie wiosna jej da pstryczka w nos. Nie wiosnę, nie wiosnę przyniosą na skrzydłach bociek, jaskółka, szpak i kos. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła, nie wiosna jej da pstryczka w nos. Nie wiosnę, nie wiosnę przyniosą na skrzydłach bociek, jaskółka, szpak i kos.
Był to cyrograf. Cyrograf. Zobaczcie na wa- waszych tutaj um, notatkach mamy słownictwo. Cyrograf to jest taki pakt, umowa.
Tak.
Własnoręcznie spisany dokument, który za- zawiera, jak, zawiera jakieś zobowiązanie. Czyli to się używa też na umowę z diabłem głównie. Więc przyniósł ten cyrograf, żeby spisać umowę, tak? Po trzech latach służby diabeł miał prawo do piekła duszę swego pana porwać. Twardowski długo się zastanawiał. Warunek tylko dopisał, że duszę swoją nie gdzie indziej, jak tylko w Rzymie czartu odda. Zgodził się diabeł i podpisał, podpis swój złożył. Nazywał się Mefistofeles. Twardowski również bez zwlekania krwią serdeczną dokument podpisał. Czyli co się stało?
Podpisali ten kon.
Po, po, podpisali kontrakt, tą umowę.
Mhm.
Jakie były warunki umowy, Zosia?
Um,
Słuchałaś?
trochę.
Ela, jakie były warunki umowy, że co? Co diabeł chciał od Twardowskiego za, za swoje usługi? Żeby mu Twardowski oddał swoją...
Żeby oddał.
Emilka, pomóż.
Um, oddał.
Swoją co?
Nie widzę co.
Duszę, tak?
W historii Polski tak się składa, był kiedyś ponad wiek niewoli. Jedenastego listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał dniem niepodległości.